Cześć kochani, mam dzisiaj dla Was propozycję pracy plastycznej związanej z naszym obecnym tematem, czyli z środkami transportu. Wykonamy sobie dość prosty samolot. Czego będziecie potrzebować do wykonania tej pracy? Jednej klamerki, dwóch patyczków po lodach i ozdób, ale to Wam za chwilę wytłumaczę, co tutaj przygotowałam. Na samym początku możecie zacząć od pomalowania klamerki i patyczków na kolory, jakie chcecie. Możecie do tego użyć albo flamastrów, albo farby, bo będziecie musieli poczekać, aż ona wyschnie. Więc wybierzcie sobie kolory, jakie chcecie. Ja już sobie pomalowałam klamerkę na czerwono i patyczki do lodów na żółto. Na jednym zrobiłam takie dwa czarne znaczki. I jeżeli już będziecie mieli elementy takie jak ja, czyli dwa patyczki pomalowane i klamerkę, to będziemy mogli zacząć je sklejać. No oczywiście do tego jest nam potrzebny klej. Co teraz będziemy robić? Złapiemy sobie klamerkę tutaj za ten dzióbek, gdzie otwieramy klamerkę i mniej więcej w tym miejscu, czyli na początku tego otwarcia, będę, o tutaj gdzie jest ten na przykład u mnie metalowy element, będę kleić to miejsce klejem. O tutaj mniej więcej. Do kleju będę musiała dać troszeczkę więcej. Teraz wybiorę sobie na górę mój patyczek z elementami takimi narysowanymi. O, i będzie go trzeba tutaj chwilę przytrzymać, żeby ten klej dobrze zaschnął. Także ja sobie chwilę to przytrzymam. Popatrzcie, tutaj już pojawia się nam pierwsze skrzydła tutaj naszego samolotu. Dobra. I teraz to samo zrobię z drugiej strony. Idealnie w tym samym miejscu nakładam sobie klej, czyli tutaj, i dokładam drugi patyczek. Staram się go dołożyć równo. O, widzicie? Te patyczki są równo względem siebie i też przytrzymuję, żeby się on dobrze, dobrze z moim samolotem skleił. Trzymam. Dobrze, w tym czasie będzie mi to jeszcze ten klej trochę tu podsychał, bo tak w zasadzie ten samolot już wygląda super, ale oczywiście możecie go jeszcze jakoś ozdobić. Ja sobie przygotowałam trzy takiej wielkości wycinki z papieru samoprzylepnego. I teraz tak, z tych będę robiła takie jeszcze śmigiełko małe z przodu, a z tego jeszcze taki mały element tutaj z tyłu na ogonie mojego samolotu. Więc w międzyczasie, kiedy mój klej jeszcze sobie wysycha, ja postaram się odkleić moje elementy ozdobne i pokazać Wam, w którym miejscu je przyklejam. Czyli tak, tutaj mam moje skrzydła, to tu na samym końcu Przyklejam jeszcze mój dodatkowy wycięty element. Pamiętajcie, że nie musicie tego mieć, ale oczywiście jeżeli ktoś chce, proszę bardzo. To już mój samolot. I jeszcze zrobię to małe śmigiełko, o którym Wam mówiłam z przodu. Czyli tak, próbuję sobie odkleić mój papier samoprzylepny. Biorę pierwsze śmigiełko i przyklejam je tutaj z samego przodu klamerki. Jeżeli chcę, żeby się otwierało, to muszę przykleić tylko do jednej części, na przykład do tej o właśnie górnej części, jeżeli chcę, żeby moja klamerka dalej się otwierała i żeby się w międzyczasie podczas zabawy nic nie psuło. I teraz spróbuję sobie odkleić drugą część śmigiełka, żeby dokleić. Jeszcze zaraz będziemy musieli sprawdzić skrzydełka, jak tam, czy wszystko się dobrze trzyma już, czy klej już wyschnął. Uwaga, doklejam drugą część mojego tutaj śmigiełka. O, jak myślicie? Jak Wam się podoba ten samolot? Myślę, że jest bardzo prosty do wykonania. Potrzebujecie tak naprawdę przede wszystkim tej klamerki i dwóch patyczków po lodach. Myślę, że nawet bez tych ozdób, czyli bez tego śmigiełka i bez tej końcówki, samolot i tak prezentowałby się świetnie. Jeżeli zdecydujecie się zrobić samoloty, koniecznie wyślijcie nam zdjęcia. Do zobaczenia!